Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LCpowerek, a dzisiaj zagramy sobie w minigamesy, a ten minigames nazywa się Quake. Gram na serwerze, na serwerze MySG, MySG, no nie? Jakby ktoś chciał, może sobie wejść. Nie wiem w ogóle, co tutaj się robi, ale dobra, gramy w to. Dobra, co my tutaj robimy? Co tu się robi? Coś wybucha. O kurna, jak ty żeś to zrobił? Dobra, może mi ktoś powie, jak tu się gra od razu, nie tam no. Ja tutaj coś wypuszczam, jakieś smrody z tego. Spierdzielaj. Zabiłem go? Je, zabiłem. Aha, czyli że tak jakby się strzela chyba. A ja sam się chyba połapię. Już wiem, o co chodzi. A, a tak, na makumbę. Dobra. Kurna, gdzie tutaj jest jakiś kozak? No dobra, gramy dalej. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Powerek. Nic się nie stało. Zabiłem jakiegoś przez przypadek. Dobra, nie wiem co ile mogę tutaj strzelać. Kurde mać, ale nawalają w to kozaki jakieś. Wybuchaj, dobrze. Ajajaj. Nie udało się. Nie wiem w ogóle, ile tutaj trwa runda. Kurde mać. Co tutaj się... Jesteś mój! Jesteś mój! Chodź tu, skurczysynu! Ja pierdzielę. Po nim. Zginął. Zginiesz marnie. Zgin, kurna mać. Pierdolę. No kurna mać. Ile tutaj można strzelać, a oni tak nie giną. Dobra, atak teraz na tego. Ale to było ładnie, ale to nie ja to zrobiłem. Czy to ja? Nie, to nie ja. Ja bym mam cztery punkty. No, ty trzeba mieć oczy dookoła głowy. Nie, no tak być nie będzie. I co, że ja jestem najsłabszy, ty prawie? Nie, tak nie. Co to, to, to na pewno nie. Gdzie wy jesteście? Wyjdźcie teraz. Teraz was powerek wszystkich załatwi, kurna. Następny odcinek myślę, że zagram sobie z kimś, tylko może już nie w tą grę, tylko w jakąś inną. Ja w ogóle tu nikogo nie mogę znaleźć. Cały czas słyszę, że ktoś wybucha. Ale wejście smoka! Kurna. A to było zejście smoka.
A, to wystarczy, aby tylko raz tutaj przycisk i już. Ja tu naciskam, kurna, cały czas, może szybciej, to będzie strzelało albo coś. Ale nie. U! Skurczysynu ty! Ale kampisz! Gdzie jesteś? Ja go gdzieś widziałem. Kampi na tym, na spawnie nie można się ruszyć. Hmm. Na shifcie może coś takiego. O, byłeś, byłeś, byłeś. Mam cię! O ty lamusie. Chodź tu. Teraz jak ja zacząłem za bardzo... Przegrałem? Jak ja taki dobry byłem. Skurczysynu, gdzie jesteś? Chodź tu. Dorwę cię. Dorwę cię. No i to by było na tyle. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ogólnie podoba wam się mój kanał, nie zapomnijcie o subskrypcji. Trzymajcie się wszyscy, na razie.